Trwają matury, zatem niebawem maturzyści będą wybierać uczelnię, na której chcą studiować. Czym Politechnika Opolska chce ich przyciągnąć? To będzie temat rozmowy dnia. Małgorzata Lis-Skupińska, witam Państwa. A moim i Państwa gościem jest doktor habilitowany inżynier Marcin Lorenc, rektor Politechniki Opolskiej. Dzień dobry, panie rektorze.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktor.
Panie rektorze, czy pan pamięta, czym pan się decydował, co zdecydowało o tym, że wybrał pan taką uczelnię, a nie inną?
Tak, moje wybory były w zasadzie takie dosyć proste, bo obserwowałem przede wszystkim swoich rodziców, znajomych moich rodziców, czy rodziców moich koleżanek i kolegów. I to były te wybory, to były te wzorce, kiedy wybierało się, podejmowało się te życiowe decyzje, kim się zostanie w przyszłości. Tak jak mój ojciec, ja zostałem również elektrykiem, aczkolwiek dzisiaj z elektrycznością mam niewiele wspólnego, bo zupełnie innych przedmiotów nauczam w tej chwili na uczelni. To się w tej chwili zmieniło, bo maturzyści, obecni maturzyści i młodzież zupełnie inaczej teraz podejmuje decyzje, bo poza tymi wzorcami takimi bliskimi mamy przede wszystkim internet, mamy YouTube, mamy Instagram i tam te wzorce są czerpane i niestety to widać też, jeśli chodzi o rekrutację na takie klasyczne, na przykład politechniczne kierunki, jak elektrotechnika, inżynieria mechaniczna czy, czy budownictwo. Jest, tutaj jest mniejsze zainteresowanie, natomiast zupełnie inaczej, jeżeli mówimy o innych kierunkach, jak na przykład sport i bezpieczeństwo, które uruchomiliśmy w tamtym roku.
Tak, to są kierunki na miarę naszych czasów, bardzo potrzebne.
Tak. I rzeczywiście tutaj Politechnika Opolska przygotowała w tamtym roku ten kierunek, sport i bezpieczeństwo. Zaczęliśmy go przygotowywać, nie wiedząc, że aż będą takie potrzeby. Widzimy, wojna na Ukrainie jakby zmieniła to, ale też jest zainteresowanie, duże zainteresowanie. Natomiast my jako uczelnia też przygotowujemy te kierunki, które dzisiaj są bardzo potrzebne. To widzimy. To jest dietetyka i jakość żywności, którą w tym roku uruchamiamy. I to nie chodzi tylko o otyłość, bo jednak rzeczywiście nasz styl życia też się niestety zmienia i to nie w tą stronę, którą powinien się zmieniać, bo więcej pracy stacjonarnej, stabilnej, mniej ruchu. I trzeba również zadbać o, o ten ruch, ale też właściwą dietę i właściwe odżywianie, jeśli chodzi o takie zalecenia zdrowotne. Natomiast drugi kierunek, który w tym roku uruchamiamy, to jest zupełnie inny biegun, bo to jest biegun analityka danych biznesowych. Mamy dzisiaj tych danych, gromadzimy ich bardzo dużo. Przedsiębiorcy gromadzą bardzo dużo tych danych i je trzeba po prostu zwyczajnie, mówiąc kolokwialnie, obrabiać w taki sposób, abyśmy na podstawie tych danych, które są generowane z różnych miejsc, mogli wyciągać wnioski i prognozować i lepiej zarządzać tym, tymi zasobami, które mamy do dyspozycji. I to są te rzeczy, które w tej chwili zrobiliśmy tak od początku przygotowując jako uczelnia, ale też przebudowujemy swoje te klasyczne, mimo wszystko kierunki, bo one też są ważne. Jest mniejsze zainteresowanie, ale jest na te kierunki.
I dopasowujemy do tego, aby one były więcej miały takiej praktyki, więcej spotkań z praktykami, żeby już nawet na pierwszych latach, jak ja zaczynałem swoje studia, było to już trzydzieści pięć lat temu, więc całkiem sporo, zaczynało się te studia od matematyki, fizyki, fundamentów, rzeczywiście. Dzisiaj też, ale w, już na pierwszych latach są też, pojawiają się przedmioty zawodowe, żeby ci młodzi ludzie, którzy przychodzą na uczelnię, żeby oni mieli kontakt rzeczywiście z tym, co mają w przyszłości robić. I stąd to jest ta, ta istotna zmiana, którą wprowadziliśmy.
Tak, żeby się nie okazało, że są tylko teoretykami, gdy trafią już do jakiegoś zakładu pracy.
Tak, ale była taka sytuacja, że mieliśmy na przykład rok, pierwszy rok, czy nawet drugi rok, że nie mieli styczności z tymi przedmiotami zawodowymi. To, co ich naprawdę interesowało. Oczywiście trzeba zdobyć fundamenty, bo matematyka, fizyka w naukach inżynierskich jak najbardziej jest potrzebna, ale ważne też, aby w tym czasie pokazać te przedmioty zawodowe, żeby oni już dotknęli tej prawdziwej materii i tak też przebudowujemy nasze siatki kształcenia.
Tak, to nie jest łatwy czas w ogóle dla uczelni, bo one muszą przyciągnąć kandydatów, a potem jeszcze trzeba tych kandydatów przekonać, żeby oni zechcieli zostać w regionie.
Tak, mamy dwie rzeczy, które się w tej chwili nakładają. Pierwsza sprawa to jest depopulacja i, i to widzimy, coraz mniej jest młodych ludzi, którzy, którzy mogą studiować, ale z drugiej strony też zaczyna się zarysować taki trend, że młodzi ludzie nie do końca widzą potrzebę studiowania. W zasadzie oni już po maturze, po szkole średniej, po maturze chcą wyjść na rynek i, i się sprawdzać. I to jest widoczne. Przed nami jako uczelnią jest to wyzwanie, żeby ta atrakcyjność, żeby nie była tylko biała tablica i nauczyciel, który, który stoi przed tymi, przed tymi studentami, studentkami, ale żeby on był w zasadzie taką osobą, która przekazuje treść, jest mentorem i nie mówi tylko o przedmiotach zawodowych, ale wypełnia rzeczywiście swoim doświadczeniem, żeby tym młodym ludziom w tym nowym świecie, który my, którego my też się uczymy jako nauczyciele, bo tak też trzeba powiedzieć, żeby oni byli w stanie właśnie tych młodych ludzi przekonać, zachęcić, że jednak warto studiować, bo studiować warto.
Mamy, jesteśmy regionem pomiędzy Wrocławiem a Śląskiem, Gliwica, Gliwice, Katowice. To jest y, łatwe i mniej łatwe jakby dla nas, bo rzeczywiście kompaktowość miasta przyciąga tych studentów. Z drugiej strony ta perspektywa bycia w większym mieście powoduje, że studenci chcą od nas wyjeżdżać. A jak wygląda u was y, ta statystyka? Skąd oni pochodzą?
Tak, rzeczywiście mm, można powiedzieć, że wielkość miasta, a tym samym uczelni, które tutaj mamy, ja uważam, że to jest akurat przewaga Politechniki Opolskiej, Dlatego, że ta bliskość z studentkami, studentami, nauczycieli jest, jest, jest bardzo, bardzo blisko. Czyli mamy kontakt, znamy praktycznie po imieniu, nazwisku naszych, naszych studentów. I to jest bez wątpienia plus. Natomiast też jednak studenci, dokonując swoich wyborów, dokonują wyborów w oparciu o wielkość miasta, co tam się dzieje poza tylko tym, to, to całe życie akademickie, które, które rzeczywiście jest rozwinięte. W Opolu ono jest, ale wiemy, że w innych silniejszych ośrodkach jak Wrocław czy, czy Śląsk jest tam to na zupełnie innym poziomie. Stąd też mm, u nas, jak popatrzymy na nasze statystyki, bo takie było przecież pytanie rekrutacyjne, to czterdzieści procent studentek i studentów, kandydatów, to jest spoza województwa opolskiego, co jest bardzo ważne. I warto ten trend, gdzie mamy w tej chwili i depopulację w samym Opolu, warto ten trend rozwijać, zwrócić na to uwagę, żeby zachęcać jednak te osoby, młodych ludzi, aby chcieli tutaj przyjeżdżać do Opola, że w Opolu studiować warto. Ale same uczelnie Opola, czy uniwersytet, czy Politechnika Opolska tego nie zrobią. To powinien być, szczególnie w okresie przed wyborami, powinno być nie tylko hasło, ale taki cel do realizacji, żeby wzmocnić nasze, nasze tutaj miasto i nasz region, właśnie zachęcając tych młodych ludzi, by tutaj studiowali z jednej strony, ale wiemy, żeby te studia były atrakcyjne, żeby one mm, były, tworzyły wartość, to potrzebujemy dwa ważne elementy. To jest człowiek, który rzeczywiście ma konkretną wiedzę, szczególnie w kontekście, gdzie mamy dzisiaj do czynienia z premierą w tamtym roku sztucznej inteligencji, takiej już otwartej, takiej ogólnodostępnej. To jest człowiek, który mm, będzie w stanie dać wartość, ale z drugiej strony też infrastrukturę i budynki. I tutaj jest bardzo duże pole do popisu dla polityków, żeby wpisali to w swoje programy wyborcze, ale również, żeby to zrealizowali, bo to jest motor do napędzenia tutaj Opola i Opolszczyzny, żebyśmy tutaj odwrócili ten negatywny trend depopulacji, bo studenci w mieście to są wynajęcia mieszkań, to jest, oni się muszą utrzymać tutaj, to wreszcie pracy, którą wykonują, prace zlecone, to wreszcie jest zachęta dla przedsiębiorców, którzy widząc potencjał w, na rynku pracy takich młodych ludzi, będą chętnie inwestowali. W mojej ocenie od tego się wszystko zaczyna tutaj w tej chwili i to powinien być taki klucz do, do budowy mocniejszego Opola i województwa.
No tak, no i tym celem jest to, żeby ci studenci po zakończeniu studiów zostali tutaj u nas w regionie.
Tak, ale to też się już dzieje, bo rzeczywiście samo Opole się mocno zmieniło. Widzimy te inwestycje, szczególnie na obrzeżach Opola. Ci przedsiębiorcy mm, i duże zachodnie kapitały też tu inwestują. Sam niedawno uczestniczyłem w takim spotkaniu potencjalnego inwestora, który jest mocno zainteresowany tą realizacją inwestycji w Opolu. A to z kolei też dla nas jako Politechnika pole do, do popisu, do realizacji, bo mamy dla kogo kształcić. Więc to się zazębia. Tutaj przedsiębiorcy też chcą, oni szukają rzeczywiście fachowców.
Spawaczy na przykład. I anegdotycznie mogę powiedzieć, ale to jest fakt. Jeden z kolegów nie tak dawno zwrócił uwagę, że jeden z jego znajomych przedsiębiorców mówi, potrzebuję spawaczy, zapłacę więcej niż sam zarabiam jako właściciel. No to odpowiedź nasza jest prosta. Tak, tylko mów, zaczęliśmy naszą rozmowę od tych wzorców. To ja pytam go, a gdzie? Pokaż mi influencera spawacza, który jest na YouTubie, który jest na Instagramie. Więc my naprawdę musimy dużą pracę wykonać, aby tych młodych ludzi zachęcić, że to jednak też są bardzo fajne, bardzo ciekawe zawody i można się realizować również na takim obszarze.
Chociaż musi pan, panie rektorze, przyznać, że zmieniło się to podejście do szkolnictwa zawodowego. I
Tak, fachowcy są cenieni, ale rzeczywiście młodzi ludzie teraz troszeczkę inaczej na to patrzą. No widzimy, tak jak powiedziałem, po tych naszych takich tradycyjnych kierunkach, jak elektrotechnika, inżynieria mechaniczna czy, czy budownictwo, ale nie można powiedzieć, bo jest zainteresowanie czy architektura, fizjoterapia. Tutaj te obszary są no, sport i bezpieczeństwo, które, które w, w, wskazałem na samym początku. Także te zainteresowania się zmieniają, ale jednak tych inżynierów, prawdziwych inżynierów cały czas potrzebujemy. Nasz przemysł, nasz region potrzebuje tych inżynierów, stąd też Politechnika tą misję będzie realizowała.
rozmawialiśmy o tym na początku, że kiedyś bardziej rodzice mieli wpływ. Podejrzewam, że bardziej też rodzice niż młodzież nas dzisiaj ogląda. Miejmy nadzieję, że rodzice będą później opowiadać, mówić swoim dzieciom, którzy, które zdają teraz maturę, może zostań w Opolu, bo to tutaj jest dobra uczelnia.
Warto w Opolu. Warto w Opolu zostać, patrząc nawet z punktu widzenia socjalnego. Politechnika Opolska ma na przykład dla tych osób szczególnie, które spoza Opola, mówimy o akademikach na przykład, gdzie mamy w bardzo dobrym, wysokim standardzie w bardzo umiarkowanych cenach, bo cena za pokój dwuosobowy to jest od czterystu pięćdziesięciu do sześciuset złotych w zależności, natomiast jednoosobowy od pięciuset dziewięćdziesięciu do dziewięciuset złotych. Natomiast stypendia, bo też mamy jedne z wyższych w, w Polsce, to jest od tysiąc siedemset pięćdziesiąt stypendia socjalne do tysiąc dziewięćset złotych. Są też jeszcze stypendia rektora naukowe, więc tych stypendiów jest całkiem sporo. Jeżeli ktoś mm, rzeczywiście mm, wykazuje aktywność, może pozyskać te stypendia i jeszcze oczywiście może pracować na rynku w jakichś tam pracach takich dorywczych, więc da się tutaj utrzymać w Opolu.
Da się utrzymać, da się żyć, da się studiować.
Dobrze studiować na dobrym poziomie.
Panie?
Politechnika się rozwija, to widzimy, też inwestujemy w infrastrukturę, także zachęcam.
Dobrze. A zachęcał państwa i państwa młodzież. Rektor Politechniki Opolskiej, doktor habilitowany inżynier Marcin Lorenc, który dzisiaj był moim gościem. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo.
A państwu życzę spokojnego wieczoru.